Witam się z Wami, witam i o zdrowie Was pytam. <laughs> A tymczasem przychodzę z recenzyjką książeczki Dwubiegunowość, czyli wspomnienia emigranta pana Jacka Dziewińskiego i pozycja jest od wydawnictwa AlterNatywne. I słuchajcie, premierę miała swo- swoją piątego maja. Jak zwykle dostaję te książeczki z opóźnieniem, ale czy mi to w czymś przeszkadza? Absolutnie nie. Zobaczcie, druczek jest również taki sam mniejszy jak w Smocz Pospolita, czyli znakiem tego, że to wydawnictwo będzie posiadało y, prawdopodobnie cały czas ten sam druk. Ale słuchajcie, może zacznę od początku, bo się zaraz pogubię. A więc tak, sięgając po tą powieść, spodziewałam się hmm, takiej dwojakiej historii, w którą będę musiała się wkręcić, żeby ją zrozumieć. Wiecie, bałam się, że będzie opisana takim językiem ciężkim, którego mogę nie pojąć. No i nic bardziej mylnego. Już po pierwszym zdaniu w duszy powiedziałam sobie pierwsze u. Niesamowicie mnie zaskoczył styl pisarski. Jest lekki i sugeruje, że opowie nam wszystko ze swojej perspektywy, byśmy zrozumieli jego myśli i odczucia. Autor, nie styl. <laughs> Tak to akurat dziwnie powiedziałam. Tak zupełnie jakby się właśnie zwracał do nas jako przyjaciel, a niekoniecznie jako bohater. I teraz tu mamy taki mały cytat. Nie spotkałem jeszcze emigranta, który byłby normalny. Każdy jakiś pokręcony, każdy nosi w sobie jakieś demony, które w różny sposób się objawiają. I słuchajcie, poprzez tekst ujrzymy małe wyrzuty sumienia, że będąc emigrantem, no człowiek czuje się troszkę gorszy. Wiecie, dla nich emigracja wiąże się z poddaniem, z takim brzemieniem, któremu no nie potrafili sprostać. Nie lubią okazywać swojej słabości, dlatego nikt nie chce się do niej przyznać. Przed samym sobą udają, że wszystko jest w porządku, no, podczas gdy wewnątrz toczą tą morderczą walkę każdego dnia. Ich sumienie uzmysławia im, że są nikim, choć tak naprawdę nie zrobili nic złego. Ciężko jest im przyzwyczaić się do rzeczy, które tak naprawdę no, są dla nich nowe. Wiecie, no choćby sam język, czy też właśnie miejsce, gdzie będą zmuszeni lub byli zmuszeni osiąść. W dalszych stronach poznamy historię prawdziwą pewnego człowieka, któremu no, dane było żyć właśnie w dwóch krajach. Zobaczymy, jakie ukaże nam porównania i gdzie było mu lepiej. Czasem obcy kraj przyjmie nas miło, jednak jak zwykle za wszystko trzeba kurczę zapłacić. No, wiecie, nieraz nawet uśmiech jest za cenę czegoś, czego prędzej czy później będziemy rozliczeni. Naprawdę nie sądziłam, że tak lekko się przez nią przedostanę. Chociaż nie zawsze wiecie, że to, o czym tutaj czytałam, no właśnie to nie zawsze było miłe. Śmiało mogę przyznać, że ta powieść powstała jakby po coś. Autor może bardziej chciał wyrzucić z siebie to wszystko, co przeżył, albo może przygotować nas na takie sytuacje, które wiecie, no nieraz i nam może przyjść żyć w obcym kraju. Nigdy tego nie wiemy. Nigdy nie wiadomo, jakie czasy dla nas nastaną. I tym bardziej polecam ją, bo warto czasem właśnie widzieć rzeczy, o których się myśli, że no, nas nigdy nie spotkają.
Nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co nas w życiu czeka. No, słuchajcie, książka jest naprawdę bardzo fajna. Nawet mimo tego małego druczku, uwierzcie mi, że kiedy książka jest ciekawa, kiedy czyta się lekko, kiedy jesteśmy naprawdę ją zainteresowani, co się może dalej dziać, jak ktoś nas przyjmie, jak się z nami obchodzą, to jest naprawdę książka warta przeczytania, warta polecenia i przede wszystkim dowiedzenia się, jak może być, kiedy na przykład nam przyjdzie żyć w obcym kraju, bo przyjedziemy i co? No właśnie. A tutaj mamy wszystko opowiedziane z ich perspektywy. Także ja Wam książeczkę polecam. Nie spodziewałam się, że będzie tak niezła i mi się naprawdę ją ona podobała. Także zaglądajcie do wydawnictwa Alternatywne, bo widzę, że coraz fajniejsze książeczki mają. A tymczasem się z Wami żegnam. Pa, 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 pa.